Cześć, witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale Krypto Kamikaze. I ja wiem, że ja często mówię o tradingu i sporo z Was myśli, że to jest, że to jest tak, że ja cały czas o tym tradingu mówię, ponieważ zależy mi i, i, i chciałbym, abyśmy wszyscy tutaj tradowali i wcale tak nie jest, ponieważ kiedy tak naprawdę ze mną rozmawiacie, czasami zdarza mi się, że z kimś rozmawiam prywatnie w miarę moich możliwości czasowych, to tak jak widzicie, tutaj kolega mówi o tym, że tam zarobił trochę pieniędzy za granicą, teraz chciałby, że tak powiem, trochę w małżeństwie, żeby było lepiej, żeby był więcej w domu, żeby finanse były w porządku. I pytanie jest, z jakim kapitałem zacząć i, i, i jak bezpiecznie tradować. I moja odpowiedź na takie coś jest bardzo prosta. Nie znam nikogo, kto zaczął tradować i nie straciłby na początek. Takiego czegoś nie ma, a więc jeżeli mówimy o, jeżeli mamy jakiekolwiek problemy finansowe, to trading absolutnie nie jest wyjściem z sytuacji. Mało tego, aby tradować, musimy być absolutnie zabezpieczeni finansowo, ponieważ trading niesie ze sobą ryzyko, że stracimy to, co włożymy, a więc nie możemy czuć presji podczas tradingu. To jest numer jeden. Trading nie jest do uratowania Twoich finansów, trading nie jest do zastąpienia Twojej dziennej pracy. Trading to jest narzędzie, które zajmuje, tak jak wszystko, mnóstwo czasu i mnóstwo umiejętności i wiedzy, aby w pewnym momencie zacząć lub przydać się w określonych sytuacjach, w określonym momencie. I ja nawet patrząc na mnie, z mojego punktu widzenia traduję już chwilę i to nie ma tutaj, nie ma tutaj pewności, albo ja nie mam żadnej gwarancji w momencie, kiedy wchodzę w trade'a, że ja z tego trade'a wyjdę na plusie. A więc pomimo lat tradingu, każdy jeden z nas, kiedy zaczyna tradować, zaczyna, wchodząc w pozycję, zaczyna od zero, od zera. Dlatego, i tutaj znowu Bartek się pyta o, o to, czy zrobiłbym film o skalpowaniu. Właściwie ja kiedyś nawet zrobiłem film o tym, że skalpowanie powinno być naszym, powinno być naszym ostatnim e, właściwie punktem, który uczymy się podczas tradingu. Dlatego nie, nie pokazuję wam tutaj wykresów na piętnastominutówkach, a zwykle przechodzimy na godzinówki. I kiedy przechodzimy na godzinówki i kiedy mówię o tych średnich kroczących i o tym, jak wchodzimy w pozycję, kiedy mamy sygnał i czekamy na tej pozycji z zabezpieczonym stop lossem, aż pozycja wyjdzie na plus, jeżeli jest na plusie, podnosimy stop loss, to wszystko po to, abyśmy właśnie tak jak widzimy tutaj, jeden, jedno wejście mogłoby być, drugie wejście mogłoby być, dwa nieudane wejścia mogłyby być tutaj, ale stop loss by nas zatrzymał, zatrzymał.
Ale poprzednio powinniśmy mieć tutaj wejście, więc obserwując wykres do tyłu i widząc, w jaki sposób działają te sygnały na E M A Crossie, możemy sobie wyobrazić, w jaki sposób powinny one działać. I gdy widzimy takie coś, jak tutaj, czyli pułapka, pułapka na shorty, pułapka na byki, czyli taka pułapka, to powinniśmy właściwie mieć te nasze stop lossy, aby nie dać się złapać w tą pułapkę. Te sygnały są bardzo ważne, dlatego również w moim filmie A B C Zyskownego Tradera mówiłem o tym, że patrzymy na jednogodzinówki, porównujemy, co się dzieje na czterogodzinowych świeczkach, patrzymy na jednodniowe świeczki i to wszystko daje nam jeden jakiś taki większy obraz tego wszystkiego, w którą stronę i jaki jest sentyment rynku. I teraz patrzymy sobie wtedy na następny nasz indykator, który powinien być dla nas bardzo ważny, czyli linię oporu i linię wsparcia. I teraz, czy linia oporu została przełamana i idziemy w górę i wtedy nasze longi tutaj w tym przypadku są już jakby bardziej, e, bardziej procentowo dla nas, e, bezpieczne, czy możemy czasami odbić się od linii tutaj oporu i zawrócić w dół i wtedy ten long postawiony tutaj definitywnie powinien być zabezpieczony stop lossem w razie W, gdybyśmy te, te, te linie oporu wsparcia powinniśmy o tym pamiętać. Tak jak i o wszystkich właściwie tych, e, czasowych, godzinowych tutaj wykresach, w jaki sposób to działa. Dlatego nie zaczynajmy od scalpingu, a zacznijmy od tradowania na dłuższych przedziałach czasowych. Zwykle każdy, kto mówi hodl, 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 czyli kupujesz, nie sprzedajesz, zapominasz. To jest taki, to jest również, ja też powiedziałem kiedyś, że to jest również trade, tylko to jest zupełnie inny rodzaj trade'u, bo w tym momencie czekasz rok, dwa, ale to jest trade, tylko twój przedział czasowy, twoja rama czasowa jest dużo większa. Więc to jest dosłownie wszystko to samo. Więc nie zaczynamy od piętnastominutówek, nie zaczynamy od tyłu, tylko zaczynamy od przodu. Zaczynamy od hodl. Jeżeli chcemy tradować, zaczynamy od długich ram czasowych. Jeżeli zaczynamy czuć się komfortowo, przechodzimy w inne ramy czasowe, ale z każdym jednym tym ruchem nasze potencjalne ryzyko rośnie. Oczywiście nasze zyski również rosną, gdy odpowiednio to wszystko wykorzystujemy. Dobra, to by było, to by było moje podsumowanie, jeżeli chodzi o, o właściwie o tradowanie. I teraz dla tych wszystkich, co interesuje ich, to z mojego punktu widzenia ja naprawdę chciałbym, abyśmy nie byli dawcami kapitału, jeżeli chodzi o trading i dlatego między innymi te serie. Dlatego te serie, ponieważ ja wiem, że zaczynamy, każdy, Wiele osób zaczyna tradować, nie powiem każdy, ale wiele osób zaczyna tradować, chce spróbować tradingu. Więc jeżeli chcesz spróbować tradingu, to przynajmniej zacznijmy go od tych rzeczy, tych właściwie postanowień, które pracują. I dla mnie na przykład właściwie pracują te, dlatego o tych mówię. Do tego, jeżeli mamy jakiś jeszcze innych swoich, że tak powiem, guru tradowania, którzy używają czegoś innego i na tym się bardzo dobrze orientują i my chcemy to dodać do swojego, do swojego pasa narzędzi przy tradowaniu, to świetnie. Wszystko musi nam się zgadzać w jednym kierunku, abyśmy nasze trady wykonywali w odpowiedni sposób. Ja to tak widzę, a więc ja traduję na giełdzie Bybit, widzę, że wiele osób traduje na Binance. Binance również jest ok, nie mówię, że nie. Na Binance mamy większy wachlarz krypto, na których możemy tradować, ale moimi ulubionymi i uważam, że na sam, na, na wstępie najlepiej zaczynać od tych, które są najbardziej takie bezwładne w tych ruchach rynkowych, a więc Bitcoin, Ethereum i X R P, a to zapewnia mi Bybit i ja tutaj dlatego akurat działam. I jeżeli macie ochotę dowiedzieć się coś więcej, mam playlistę A B C Tradera i możemy tutaj, że tak powiem, od A do Z sobie powoli w odpowiedni sposób układać to, w jaki sposób to, w jaki sposób to robić. Teraz ciekawostki, które z ostatniej chwili. Uh, tu jest mój screen recorder. Ok. Co, czego chciałem zacząć? Chciałem zacząć od tego. Ciekawostki z ostatniej chwili. Taproots. Powiem Wam, że obserwuję to, w jaki sposób to jest robione i w jaki sposób to się wszystko w tej chwili odbywa. I a, powiem Wam, że patrzymy tutaj, czy wszystki, wszyscy ci minerzy podłączają się popod, popod właściwie tą aktualizację. I co ciekawe, to jest to, że wiele osób tutaj atakuje Mara. Mara to jest w ogóle, to są górnicy, którzy, nie wiem czy wiecie, ale tutaj mam ich stronę internetową. Oni, nie, to jest, to jest przeprowadzka do Teksasu.
Boże, ile ja tego mam potwierane. Dobra, tu klikniemy sobie. Ok. Mara to są górnicy ze Stanów Zjednoczonych. W ogóle oni wyszli, weszli na giełdę. To jest spółka giełdowa e, mająca jeden procent sieci Bitcoina. W ogóle w tej chwili przenoszą się, przenoszą się z jednego miejsca na drugie, jeżeli chodzi o kopanie. To jest, to jest ciekawa sprawa. I teraz pytanie jest, dlaczego Mara ciągle nie sygnalizuje tutaj przejścia na, przejścia na aktualizację Taproot. Nie do końca mają ochotę. Prawdopodobnie um, mają inne, że tak powiem, poglądy na temat tego, bo jakby nie było, Taproot, e, wiecie, tam będzie o Taproot, możemy sobie tutaj przeczytać, tam będzie większa prywatność, wręcz anonimowość. Przy sieci Lightning to się również podwoi. Więc to będzie, to jest, to jest niekoniecznie, w, niekoniecznie dobre dla establishmentu, który chciałby, aby tutaj jak najbardziej ten Bitcoin był dla nich e, transparentny i widoczny, kto, z kim, gdzie, kiedy, do kogo, jaki adres należy. Ta aktywacja będzie wręcz krokiem w inną stronę. I a, tutaj wiele osób, wiele osób się tutaj domaga albo, albo komentuje to w taki, a nie inny sposób. Co ciekawe, zauważyłem, że e, bardzo optymistycznie Andreas jest nastawiony. Mówi, że raczej na sto procent będziemy mieli tą aktualizację zaklepaną. No, ja to tak patrząc na to, to wydaje się, że niby tak, ponieważ większość, większość górników jest, że tak powiem, podłączonych. Jeżeli chodzi o statystyki, to musimy, jesteśmy, utrzymujemy się na tym poziomie, powyżej dziewięćdziesięciu procent. Teraz jeżeli tak się utrzymamy, to wygląda na to, że ta aktualizacja wejdzie w życie i resztę górników będzie musiało się podporządkować. Więc dla nas, nie wchodząc w szczegóły, dla nas z naszego punktu widzenia prywatnego, zwyczajnego użytkownika wydaje się, że, że to jest korzystne. Więc w ten sposób, w ten sposób to patrzę. Drugą ciekawą rzeczą, co sobie tak wyczytałem przez weekend, to pokażę Wam coś.
Kiedy mówię o ścianie pieniędzy, która czeka na to, aby wejść w bitcoina, i tutaj wiele osób również, nawiązując do tych wszystkich tweetów, które mówią, że o, bitcoin znowu spada i ludzie stracili w cholerę pieniędzy na bitcoinie, bla, bla, bla. To patrzcie tutaj. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy i zobaczcie tutaj. Mówimy tutaj o E T F-ach, które czekają na to, aby być za, zaaprobowane do tego, aby mogły zostać odpalone. I począwszy od Galaxy, e, firmy do, do innych mniej znanych, to jakby nie było, to jest ściana pieniędzy, która czeka na to, aby zostać zaklepana i żeby mogła właściwie inwestować w bitcoina. I tutaj, jeżeli nie wiecie, co to jest E T F, fundusz inwestycyjny E T F jest to fundusz, którego, który jest po prostu jakby tradowany na głównym rynku i odzwierciedla on cenę danego tutaj aktywa lub koszyka aktywów. Więc w taki sposób. Więc tutaj jest bardzo, bardzo ciekawa sprawa, jeżeli chodzi o, o tą sprawę, ponieważ rozmiar, jeżeli chodzi o rozmiar tego rynku E T F-ów, no to to jest to, jest to spory, spora, spora część pieniędzy. Więc jeżeli mówimy o choćby dziesięciu procentach z tego, no to mamy prawie podwojenie rynku krypto. Gdybyśmy popatrzyli na bitcoina, no jakby nie było, to jest podwojenie wartości tutaj w bitcoinie, która mogłaby wpakować się w bitcoina. Więc to jest niesamowita rzecz. Więc to wszystko musimy mieć na myśli, gdy wchodzimy i mamy tą ramę czasową, jeżeli chodzi o bitcoina, tą ramę czasową ustawioną w taki, a nie inny sposób. Kiedy ja mówię o dwa tysiące dwudziestym czwartym, myślę o halvingu następnym, myślę o tych wszystkich E T F-ach, które czekają, myślę o innych w ogóle ludziach, funduszach, biznesach, bankach wręcz, może nawet i bankach centralnych, które już gdzieś namierzają i przymierzają się, korporacjach, które patrzą na to wszystko w takim, a nie innym świetle, widząc swoje możliwości w przyłożeniu, porównaniu do świata tradycyjnego i do waluty fiat, która jakby nie było, wartość swoją traci rocznie na poziomie. Ja bym to tak przeszacował, że my możemy śmiało powiedzieć, że w Polsce tracimy dziesięć procent rocznie z naszej waluty fiat. A w różnych miejscach na ziemi jest to różnie. Jeżeli będzie tąpnięcie na euro i dolarze, to nasza waluta wcale nie będzie mocniejsza. Wręcz runie razem z nimi niżej. Więc dlatego wszyscy ci inwestorzy, oni wcale nie są głupi, wcale nie, nie, nie są, że tak powiem, zamknięci w swoim własnym umyśle i patrzą tylko w jedną stronę. Mieliśmy przykład choćby Raya Dalio, który po poświęceniu temu wystarczy, wystarczającej ilości czasu, a nie trzeba strasznie dużo czasu, żeby właściwie zrozumieć to, nagle zmienia swoje zdanie na temat Bitcoina. Więc pamiętajmy o tym i również w ten sposób do tego, do tego sobie podchodźmy. Czy to tradując, ramy czasowe, nie patrzmy na scalping, bo scalping można również dobrze robić pozycją stop, to znaczy spot, czyli wiecie, kupujesz bitcoina, sprzedajesz bitcoina, kupujesz bitcoina, sprzedajesz bitcoina. Nie musisz używać dźwigni, możesz sobie skalpować cenę bitcoina na Binance, kupując i sprzedając, ale w pewnym momencie e, e, i nie masz ryzyka tego, że ci, że tak powiem, pozamiata konto całkowicie, ponieważ masz albo U S D T, albo bitcoina tak naprawdę, więc nie masz tutaj, tradując na, tradując na e, kontraktach terminowych, właściwie nie terminowych, tylko kontraktach na różnicę cenową, to już tutaj jest ryzyko tego, że twoja pozycja całkowicie zostanie zmieciona, więc to, to musimy wiedzieć. Ale Binance możesz sobie nawet przetestować swoją strategię skalpowania na kupowaniu i sprzedawaniu, czyli w kupowaniu za U S D T lub U S D C lub jakikolwiek inny stablecoin i wychodzeniu i wchodzeniu. I już masz swoją strategię opanowaną, zanim dotkniesz nawet kontraktów na różnicę cenową, gdzie ryzykujesz tym, co postawiłeś. Ok, dzisiaj taki luźny poniedziałek, takie moje luźne przemyślenia. Nie ma tutaj presji na nikogo, żadnej presji nie wywołuję. Ludzie czasami mi tutaj piszą w komentarzach, tak jak ostatnio miałem, nie wiem, czy widzieliście te moje komentarze, nawet nie wykasowałem z mojego, z mojego, czekajcie, z mojego konta wcale nawet nie wykasowałem tego, tego gościa, co komentował jak szalony, tam chyba z dwadzieścia komentarzy mi tutaj wrzucił. Słuchajcie, z dwadzieścia komentarzy wrzucił jakichś głupich, e, najróżniejszych, jeden po drugim, jeden po drugim. Jeszcze żeby jeden wrzucił, to okej. Ale on komentuje i komentuje i komentuje i komentuje i, i każdy jeden, xgrosz, e, czy twój heks zjadł twojego longa, jakieś bzdury totalne. Ja nie wiem, może, może rzeczywiście był na jakimś, e, jakimś stanie depresyjnym, czy coś w tym <laughs> stylu.
Co ty opowiadasz? No ale jak się zaczęło już takie, wiecie, epitety, tutaj wrzucanie w moją stronę, no to, no to wybaczcie, jeżeli takie epitety, to hmm, niech pomyślę. Okej, rozwiązanie jest proste. Co robimy? Sprawdzamy, kto to. Okej, okej. Chmiel miał za dużo chmielu widocznie. W takim razie do widzenia. Jeżeli czasami się zastanawiacie dlaczego, no to dlatego, no, prosta sprawa. Nie ma tutaj, nie ma tutaj specjalnie żadnych tajemnic. Dobra, tyle na dziś. Dzięki wielkie. Trzymajcie się i jak zwykle do usłyszenia następnym razem.